Milioner śledzi swoją pracownicę po pracy i doznaje szoku, gdy odkrywa, co naprawdę dzieje się w jej życiu. Ona go nie zauważa. Siedzi na podłodze w skromnym domu z dwojgiem małych dzieci, robiąc coś, czego on nigdy by się nie spodziewał. Zastyga. Czuje, jak ściska go w piersi. Nie potrafi oderwać wzroku. Ale tego, co miało nastąpić później, nie był w stanie przewidzieć. Kilka dni później odnajduje zapomniany przedmiot. Jeden, który połączy tragiczną przeszłość tej rodziny bezpośrednio z jego własnym nazwiskiem. Zanim jednak zaczniemy tę historię, która na pewno cię poruszy, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz i zostaw polubienie pod filmem, żeby śledzić kolejne odcinki. Marek Nowak szedł powoli, niemal bezszelestnie przez korytarze Nowatechu, firmy, którą prowadził z precyzją zegarmistrza i nieugiętą stanowczością. W jego spojrzeniu, zazwyczaj tak pewnym, kryło się tego dnia coś, co wymykało się logicznej analizie. Choć jego życie było wypełnione tabelami, wykresami, zyskami z międzynarodowych kart kredytowych i spekulacjami na rynkach kryptowalut, coś w nim pękało. Coś nieokreślonego, ale głęboko ludzkiego, co nie dawało się zredukować do cyferek i bilansów. Patrzyłem na niego z boku, nie jak pracownik, nie jak partner w interesach, ale jak ktoś, kto widzi więcej niż to, co oczywiste. Widząc jego twarz, dostrzegałem mężczyznę, którego uważano za niezachwianego lidera, ale który teraz nosił w sobie coś więcej niż tylko ciężar obowiązków. Była to cisza inna niż zwykle, bardziej intymna. Gdy wszyscy skupiali się na przyszłości firmy, on na moment spojrzał w przeszłość, w swoje własne odbicie, w którym nie rozpoznawał już tej samej determinacji. W jednej z przerw, kiedy biurowe głosy przycichały, a ekran jego telefonu migał nieodebranymi połączeniami, Marek skierował się do bocznego pomieszczenia, z dala od centralnego zamieszania. Nie szukał nikogo, a jednak kogoś znalazł. Przez szybę uchyloną między salami dostrzegł ją, Marię Kowalską. Siedziała w niewielkim biurze, otoczona segregatorami i dokumentami, które z wprawą i spokojem przeglądała. Jej ruchy były ciche, ale pełne znaczenia. W jej obecności było coś, co trudno było nazwać. Siła niewidoczna na pierwszy rzut oka, lecz odczuwalna jak napięcie w powietrzu przed decyzją. Nie należała do ludzi, którym życie rozdaje karty pełne asów. Wręcz przeciwnie, znała cenę każdej decyzji, której inni unikali. Marek przeszedł przez próg niemal niezauważalnie, jakby nie chciał zakłócić tego świata, który istniał obok jego, a którego nigdy nie próbował zrozumieć. Gdy się zbliżył, jego kroki, zwykle stanowcze, odliczone jak jego harmonogram, teraz zdawały się niepewne. Luksusowy zegarek błysnął na nadgarstku, zegarek, który był symbolem wszystkiego, co osiągnął. Patek Philippe, otrzymany przy podpisaniu jednego z największych kontraktów w historii firmy.
Ale dziś ten błysk nie robił na nim wrażenia. Nie gdy patrzył na Marię. Mario, odezwał się cicho, ale niepokój w jego głosie brzmiał jak rysa na szkle. Zastanawiałaś się kiedyś, czy niektóre decyzje wykraczają poza to, co mierzalne? Zerknęła na niego uważnie, z twarzą, którą zwykle trudno było rozszyfrować, ale jej oczy mówiły więcej niż słowa. W nich był czas, doświadczenie i coś jeszcze, świadomość, której on dopiero zaczynał się uczyć. Tak, panie Nowak, odparła łagodnie, lecz bez wahania. Są wybory, których nie da się ująć w tabeli. One zostawiają ślady. Nie w wynikach, tylko w nas samych. W tym momencie coś w nim pękło. Myśli zaczęły wypełniać mu głowę z prędkością, jakiej nie potrafił zatrzymać. Przypomniał sobie, jak cieszył się, gdy jego nazwisko pojawiło się w prestiżowym raporcie Forbes Europa. Jak z dumą podpisywał umowy dotyczące nowych technologii finansowych. Jak z zadowoleniem obserwował wzrost wartości swoich inwestycji w tokeny, których nikt jeszcze nie rozumiał. Ale czy naprawdę coś czuł? Maria wróciła do pracy, choć jej wzrok od czasu do czasu powracał do Marka. On zaś nie ruszył się z miejsca. Czuł, że rozmowa jeszcze się nie skończyła, choć słowa ucichły. Nie sądzisz, że czasem ta cała struktura sukcesu to tylko zasłona? Zapytał ledwo słyszalnie. A pod spodem jesteśmy tak samo bezbronni? Różnica polega na tym, kto się do tego przyzna, powiedziała spokojnie. Nie każdy ma odwagę spojrzeć pod tę zasłonę, a pan Marek właśnie tam zagląda. Nie odpowiedział od razu. Zamiast tego skinął głową i po raz pierwszy od dawna poczuł, że nie wie, co powinien zrobić dalej. Był człowiekiem na rozdrożu, który właśnie przestał udawać, że zna drogę. Odwrócił się powoli i ruszył w stronę głównego biura, ale coś w jego postawie się zmieniło. Kiedyś jego sylwetka wyrażała dominację, teraz niepewność i coś jeszcze. Pytanie, które nie dawało mu spokoju. Co jeśli to, co budowałem całe życie, było zaledwie cieniem tego, czego naprawdę potrzebuję? A Maria patrzyła za nim, w ciszy, w której kryła się odpowiedź, ale której on jeszcze nie potrafił usłyszeć. Jej spojrzenie nie było już tylko spojrzeniem pracownicy. Było lustrem. Wrócił na open space. Światło ekranów, stukot klawiatur, dźwięk drukarek. Wszystko brzmiało znajomo, ale obco. Usiadł przy biurku, otworzył laptopa, lecz nie wpisał żadnego hasła. Tylko patrzył. Myślał o czymś, co dopiero zaczynało kiełkować. Czuł, jak w jego wnętrzu pojawia się przestrzeń, którą trudno było wypełnić fakturami i strategią. W ciszy, jaką tylko on słyszał, rozbrzmiał wewnętrzny głos, pierwszy od lat. I właśnie wtedy, zanim jeszcze zdołał go uciszyć, na ekranie pojawiła się wiadomość. Bez nadawcy, bez tematu, tylko jedno zdanie. Niektóre prawdy nie mogą czekać.
W tygodniach, które nastąpiły po tamtym niespodziewanym spotkaniu z Marią, Marek stał się kimś, kogo nikt wcześniej w Nowatechu nie znał. W miejscu człowieka opanowanego, skupionego wyłącznie na prognozach, R O I i strategiach globalnych, pojawił się ktoś, kto przeglądał archiwa nie z obowiązku, lecz z potrzeby. Każda strona, każdy podpisany dokument, każde pozornie nieważne przypomnienie z przeszłości było dla niego kolejnym elementem układanki, której obraz dopiero zaczął dostrzegać. Zamknięty w swoim gabinecie, z twarzą przygaszoną jakby ciężarem lat, które nagle wróciły, Marek przerzucał pliki. Nie były to jednak te efektowne, prezentacyjne dokumenty dla partnerów czy zarządu. To były papiery starsze, mniej uporządkowane, dane pracowników, raporty wewnętrzne, drobne notatki, które umykały uwadze przez lata. I właśnie wśród nich, jak ziarno ukryte w popiele, odnalazł ją. Była to bransoletka. Prosta, stalowa, delikatna w formie, ale z wygrawerowanym logo Nowatechu. Kiedy ją podniósł, jego dłoń lekko zadrżała, jakby instynktownie rozpoznała ciężar tego, co niosła. Przez krótką chwilę nic nie powiedział, tylko patrzył, jakby ten mały przedmiot otworzył przed nim drzwi do czegoś, co od dawna próbował zepchnąć w cień. Niewiarygodne, wyszeptał sam do siebie. Jak coś tak drobnego może nieść w sobie tyle ciszy. Dotknął palcami metalu, przesuwając po grawerze. Znał to logo jak własne nazwisko, sam zlecał jego projekt lata temu, ale dziś wyglądało inaczej. Teraz przypominało mu nie triumf, lecz stratę. Imię wróciło nagle. Lucja. Nie musiał długo szukać w pamięci. Jej twarz pojawiła się wyraźnie. Siostra Marii. Cicha, uprzejma, niemal niewidoczna w strukturach firmy. Jej śmierć, zbyta techniczną notatką w jednym z raportów, została wtedy uznana za nieszczęśliwy wypadek. Nikt nie drążył, nikt nie zadawał pytań. A on? On pozwolił, by to tak właśnie pozostało. Teraz czuł wstyd. Nie tylko za tamto milczenie, ale za każdy moment, w którym uznawał sukces za coś czystego i bez zarzutu. Za każdy raz, gdy przyjmował gratulacje, siedząc za kierownicą nowego Porsche, czy odbierając kluczyki do najnowszego Ferrari z limitowanej edycji. Za każde spojrzenie na zegarek z lśniącym logiem Patek Philippe, który miał przypominać o wielkości. Wszystko to wyblakło, kiedy uświadomił sobie, że może być współodpowiedzialny za historię, która nigdy nie powinna była zakończyć się tak cicho.
Wziął telefon i zadzwonił po Klarę. Proszę wejść do mnie, powiedział krótko. Mam dla pani zadanie. Kiedy Klara weszła, jak zawsze profesjonalna, z notatnikiem w dłoni, Marek podał jej bransoletkę i dodał bez zbędnych wstępów. Chcę, żeby pani przeanalizowała ten dossier. Chodzi o Lucję. Przeglądnij każdy dokument, każdy raport, notatkę, wzmiankę. Coś tutaj się nie zgadza. Klara spojrzała na przedmiot, a potem na Marka. Jej twarz nie drgnęła, ale w oczach pojawiło się zrozumienie. Panie Nowak, zaczęła cicho. Już przy pierwszym przejrzeniu tych dokumentów można zauważyć coś niepokojącego. Są luki, przeskoki w danych, a to, co zostało, wskazuje na to, że zawiodły nie tylko procedury. Zawiódł człowiek, wielu ludzi. Marek odwrócił wzrok. Wiedział, że to prawda. Chce wiedzieć wszystko, bez filtrów, bez prób ochrony wizerunku firmy. Nie chodzi o P R, tylko o odpowiedzialność. Klara przytaknęła i wyszła bez słowa. Znała Marka od lat, ale pierwszy raz widziała go takiego, niepokornego wobec samego siebie. Został sam w gabinecie. Wokół niego migotały ekrany, wykresy z aktualnych trendów kryptowalut, dane sprzedaży modeli Lamborghini Aventador, przypomnienie o spotkaniu z partnerami z Dubaju, ale on nie słyszał ani nie widział niczego z tego. Myślał tylko o Marii i o Lucji. Kiedyś wierzył, że sukces to suma wyników i prestiżu, ale teraz rozumiał, że prawdziwy bilans mierzy się gdzie indziej, w życiu, które się ratuje albo ignoruje. Wspomnienie rozmowy z Marią wróciło nagle, jej spokojny ton, jej słowa o wyborach, których nie da się zmierzyć. Wiedziała. Ona wiedziała, co się wydarzyło. I milczała nie z obojętności, ale z bólu, którego on nie rozpoznał. Zaczął pisać maila, ale co chwila kasował zdania. Jak napisać, że nie zauważył? Że nie chciał widzieć? Jak przyznać, że ktoś, kto miał wszystko pod kontrolą, nie dostrzegł najważniejszego? Zamknął laptopa i podszedł do okna. Nie było w nim już Marka Nowaka, lidera, wizjonera, stratega. Był mężczyzna, który zobaczył swój cień i nie odwrócił wzroku. I wtedy, niemal jak echo przeszłości, zadzwonił jego telefon. Numer nieznany. Odebrał. Pan Nowak? Rozległ się głos kobiety, obcy, ale wyraźny. Jeśli naprawdę chce pan poznać prawdę o Lucji, powinien pan przestać patrzeć w archiwa. Prawda nie leży w dokumentach, leży w ludziach. Kim pani jest? Zapytał. Kimś, kto był tam, kiedy wszystko się zaczęło. Ale jeśli pan gotów, musi pan przyjść. Sam.
Połączenie się zakończyło. Marek przez chwilę stał nieruchomo. Potem sięgnął po płaszcz i wyszedł z biura bez słowa. Krok po kroku opuszczał firmę, którą sam zbudował, ale której teraz nie był pewien. Wiedział tylko jedno. To, co odkryje, nie będzie wygodne. I może już nigdy nie wróci jako ten sam człowiek. Nie minęło wiele czasu od anonimowego telefonu, a Marek już wiedział, że nie mógł dłużej zwlekać. Wrócił do biura nie z planem na nowe inwestycje, ale z decyzją. Tym razem nie chodziło o rynek, o prognozy czy wykresy. Chodziło o coś znacznie starszego i głębszego. Coś, co przez lata próbowano zagłuszyć szumem sukcesu. Zrozumiał, że musi spojrzeć w oczy temu, co przez lata ignorował i tylko jedna osoba mogła mu w tym towarzyszyć. Zadzwonił po Marię, bez zbędnych formalności, bez uprzejmości podszytych dystansem. Tylko jedno zdanie. Proszę przyjść do sali konferencyjnej czwartej, musimy porozmawiać. Osobiście. Nie pytała dlaczego. Zjawiła się punktualnie. Weszła bez dźwięku, jakby niosła w sobie ciężar, który nigdy nie znalazł ujścia. Marek już czekał. Siedział przy stole, który znał każde spotkanie zarządu, każde podpisanie umowy, każdą strategię opracowaną z chłodną precyzją. Ale dziś stół ten stawał się świadkiem czegoś innego, spotkania dwóch dusz poranionych przez tę samą historię. Zajął miejsce naprzeciw niej. Oczy miał zaczerwienione, nie od zmęczenia, ale od nadmiaru niewypowiedzianych myśli. Mario. Zaczął głosem niższym, jakby każde słowo kosztowało go więcej, niż chciał przyznać. Dziś nie będziemy mówić o zyskach. Dziś chodzi o prawdę. O to, co ściga nas od dawna i co w końcu nas dogoniło. Jej spojrzenie nie drgnęło, ale w oczach pojawił się cień, który znałem z wcześniejszych dni. Cień żalu, który nie znalazł wcześniej adresata. Wiedziałam, że kiedyś ten moment przyjdzie, powiedziała cicho. Przez lata słyszałam szepty, przez lata patrzyłam na liczby, na schematy, na dane i czułam, że coś jest nie tak, że brakuje czegoś, czego nie da się zapisać w Excelu. A teraz, kiedy zobaczyłam tę bransoletkę, wszystko zaczęło się układać, tylko w sposób, który boli. Milczeli chwilę, pozwalając, by cisza osiadła między nimi jak kurz na dawno nieodwiedzanych dokumentach. Byłem mistrzem liczb, mówił dalej Marek. Mówią o mnie, że widzę rynek, zanim on sam wie, co zrobi, że jestem strategiem, a przecież nie zauważyłem tego, co najważniejsze. Zapatrzony w sukcesy, w nowe modele samochodów, w kolejne edycje zegarków, które miały mierzyć mój prestiż, Nie zauważyłem, jak mierzyły jedynie moją ślepotę. W jego głosie brzmiała nie tylko skrucha, brzmiało przerażenie, że całe jego życie mogło być fasadą zbudowaną na ignorancji. Kiedy przeglądałem raporty, widziałem błędy, ale teraz wiem, że to nie były tylko luki w danych. To były wybory, nasze wybory, zaniechania. I to one zabiły twoją siostrę. Maria wciągnęła powietrze nie z oburzenia, ale jakby potrzebowała siły, by to unieść. Lucja, szepnęła, była inna, cicha, skromna, ale mądra. Nosiła tę bransoletkę z dumą, wierzyła, że Novatech to miejsce, w którym ludzie mają znaczenie. Ale kiedy zaczęła zadawać pytania, nagle wszystko ucichło. Zniknęła nie tylko ona, zniknął też głos. Została cisza, a ja... Ja się poddałam. W tej chwili coś w niej pękło. Nie płakała, nie krzyczała, ale jej słowa stały się cięższe. Marek, przez lata nosiłam tę stratę jak martwy ciężar. Każdego dnia mijałam twarze, które nie pamiętały, a może nie chciały pamiętać. Ty też byłeś jedną z nich. On nie zaprzeczył, nie próbował się bronić. Wiedział, że nie ma nic na swoją obronę. Chciałbym cofnąć czas, powiedział. Ale nie mogę, więc zrobię jedyne, co mi pozostało. Zacznę mówić, zacznę działać. Bez masek, bez strategii. I jeśli to wszystko ma mieć sens, to tylko wtedy, gdy będziesz przy mnie. Nie jako pracownica, jako głos, którego nie słuchałem. I co chcesz zrobić? Zapytała spokojnie, ale w jej oczach pojawiła się iskra. Wydrukujesz raport? Wystosujesz komunikat? Nie, odpowiedział. Pojadę tam, gdzie wszystko się zaczęło. Znajdę ludzi, którzy milczeli i posłucham, ale nie jako C E O. Jako człowiek, który zawiódł. Ty, Mario, jeśli zechcesz, możesz mi towarzyszyć. Znów cisza. Ale tym razem nie była zimna. Była decyzją. Dobrze, pojadę. Ale nie po to, by ci pomóc. Pojadę, by zobaczyć, czy naprawdę masz odwagę spojrzeć w oczy prawdzie, której bałeś się całe życie. Ich spojrzenia spotkały się. Nie było w nich nienawiści. Była rana i gotowość, by w końcu ją oczyścić. Wstała, on też. Wymienili uścisk dłoni, prosty, ludzki, szczery. Nie było tam już hierarchii, tylko dwóch ludzi, których połączyła śmierć jednej osoby i milczenie całej firmy. Wiedzieli, że droga przed nimi nie będzie łatwa. Ale pierwszy krok został postawiony. I właśnie wtedy, gdy wychodzili z sali konferencyjnej, telefon Marka znów zadzwonił. Ten sam numer, ta sama cisza w słuchawce, zanim głos się odezwał. Zaczęliście, ale jeszcze nie wiecie, co was czeka. Lucja nie była jedyną. Gdy ostatnie słowa rozmowy telefonicznej przebrzmiały, A Marek odłożył telefon z drżącą dłonią. W jego wnętrzu coś się ostatecznie przestawiło. Nie był to impuls chwilowy. Nie była to emocja, która zniknie po kilku godzinach. To było coś głębszego, trudnego do nazwania, ale niemożliwego do zignorowania. Prawda, której tak długo unikał, rozgościła się w nim na dobre. I choć bolała, przynosiła też coś niespodziewanego. Ciszę. Nie tę, która niszczy, lecz tę, która oczyszcza. Marek wrócił do biura bez słowa. Ominął spojrzenia pracowników, nie reagował na pytania Klary o kolejne spotkanie z inwestorami z Monako. Nie interesowały go już oferty nowych inwestycji w sztuczną inteligencję opartą na blockchainie, ani planowane współprace z producentami luksusowych samochodów. Przeszedł przez swoje królestwo jak ktoś, kto już nie potrzebuje tytułu. Zamknął się w gabinecie. Przesiadywał tam godzinami, nie wpatrując się już w liczby jak dawniej. Tym razem przeglądał stare raporty z zupełnie innym celem. Nie szukał zysków ani optymalizacji. Szukał błędów, ludzi, historii, które zgubiły się w dokumentach. Każdy raport, każda uwaga na marginesie, każdy mail. Czytał je nie jak dyrektor, ale jak człowiek, który chce zrozumieć, co przeoczył. Pulse Lucji, dawno zapomniana, a teraz leżąca przed nim na biurku, była dla niego jak klucz do zamkniętej komnaty w samym środku jego życia. Jak wiele z tych moich decyzji było naprawdę moje, pomyślał. A ile z nich było po prostu powieleniem schematów, które przynosiły zyski, ale odbierały sens? W końcu wezwał Marię. Bez formalności, bez rozkazu. Tylko prośba, chciałbym porozmawiać jeszcze raz, tym razem inaczej. Weszła powoli, z tą samą powściągliwą godnością, którą zawsze nosiła. Usiadła naprzeciwko, nie pytając o cel rozmowy. Wiedziała. Mario, zaczął Marek powoli, z rozwagą. Dziś nie chodzi o projekty. Nie chodzi o strategię. Chcę z tobą porozmawiać o tym, co zostało ze mnie, gdy wszystko inne odpadło. Ona nie przerywała, czekała. Spędziłem większość życia mierząc wartość rzeczy i ludzi. Inwestycje, kryptowaluty, nowe modele Porsche, prestiżowe zegarki, wykresy. Wszystko to wydawało się tak jasne, tak pewne. A teraz, urwał, wpatrując się w bransoletkę na biurku, teraz wiem, że to wszystko tylko maskowało moje lęki. Próbowałem kontrolować świat, żeby nie musieć patrzeć w siebie. Maria skinęła głową, ale jej spojrzenie było ostre jak nóż. A teraz patrzysz? Zapytała. Tak, i to boli, odpowiedział bez zawahania. Ale wiem, że muszę. Opowiedział jej wszystko. O raportach, które przeanalizował na nowo. O rozmowach z działem prawnym, które nagle odsłoniły niepokojące zależności. O lukach w systemie, które nie były błędami technicznymi, ale decyzjami, świadomymi, wygodnymi, niemoralnymi.
O milczeniu, które kupowano benefitami i premiami. Nie sądziłem, że mogę być współwinny, powiedział, ale jestem i już nie chcę tego tłumaczyć. Chcę coś z tym zrobić. Maria patrzyła na niego długo, a potem powiedziała coś, czego się nie spodziewał. Nie szukam zemsty, Marek. Szukam prawdy. Zawsze jej szukałam. I jeśli naprawdę chcesz iść tą drogą, ja ci w tym nie przeszkodzę. Ale nie licz na łatwe odkupienie. Bo nie o odkupienie tu chodzi. Chodzi o to, byś nie przestał słuchać. Nawet gdy znów wszystko wokół zacznie cię kusić sukcesem. Ich rozmowa trwała jeszcze długo, ale już bez potrzeby podsumowań. Było jasne, że coś się zakończyło. Nie historia Lucji, nie ból, który niosła jej śmierć, ale epoka w życiu Marka. Epoka, w której był ślepy. Teraz zaczynało się coś nowego. Na zakończenie Marek powiedział: od dziś każdy dokument, każda decyzja, każdy podpis będą przechodzić przez nowe sito. Ludzkie sito. I wiem, że to może nie wystarczyć, ale chcę przynajmniej spróbować. Maria odpowiedziała cicho, niemal szeptem, a cisza, którą stworzyliśmy przez lata, może w końcu stać się przestrzenią. Przestrzenią, w której coś się narodzi. Kiedy się rozstali, nie padły wielkie słowa, nie było potrzeby. Było spojrzenie, które mówiło wszystko. Cisza między nimi nie była już przepaścią, była mostem, zrozumieniem. Marek wrócił do biurka. Spojrzał jeszcze raz na bransoletkę Lucji, która już nigdy nie będzie tylko przedmiotem. I wtedy, po raz pierwszy od dawna, poczuł, że nie musi niczego mówić, żeby zostać zrozumianym. W firmie, która przez lata była symbolem zimnego sukcesu, narodziła się nowa narracja. Cicha, ale prawdziwa.